Cześć i czołem, parówka z rosołem. Mam do Was pytanie. Co chcecie na specjał, jak wbiję 50, 500 subów na YouTubie? A druga sprawa, będę robiła live'a na TikToku, jak będę miała 50 z obserwacji lub 200. I tutaj możecie wybrać. Ja oczywiście też będę robiła tak, że nagram w sobotę może live'a, zrobię, a nie nagram, zrobię może live'a z tego, jak będę jechała do kuzyna na jego urodziny, a raczej dla mojego tak jakby brata, kuzyna, no wiecie, od chrzestnej. Dwóch gówniaków w jednym domu. Pomocy. Jeszcze, że jestem najstarsza z tej dwójki. Dobra. To tyle, dzięki, papa.